Cześć kochani, witam wszystkich. Kinga z tej strony, kanał MrsGarden. W dzisiejszym filmiku porozmawiamy sobie na temat wysiewu Cool Flowers, czyli inaczej Hardy Annuals, czyli jeszcze inaczej roślin jednorocznych odpornych na niskie temperatury. Do grupy tej zaliczają się między innymi tytoń ozdobny, czarnuszka, ostróżeczka, lwie paszcze, nagietki, chabry i jest ich tutaj naprawdę długa lista. I te rośliny, właśnie ta grupa roślin beneficjuje przede wszystkim, kiedy jest uprawiana w niższych temperaturach, kiedy używamy tak zwanych cool weather techniques. E, oznacza to, że przeprowadzamy ich wysiew w całkiem innym momencie niż ogólnie jest to przyjęte i przez co pozwala to tym danym roślinom na wytworzenie silnego systemu korzeniowego, przez co będą kwitły o wiele dłużej oraz obficiej. A więc same plusy. Moi drodzy, dajcie się dzisiaj zaprosić na kolejny ciekawy wysiew kwiatów na kanale MrsGarden. To może sobie zacznijmy od nazewnictwa. Cool flowers możemy dosłownie przetłumaczyć jako zimne kwiaty, a hardy annuals jako twarde jednoroczne. I obie te nazwy odnoszą się do roślin jednorocznych odpornych na przymrozki. Tak się zastanawiałam, jak w najprostszy sposób w ogóle Wam wytłumaczyć tą technikę, którą chcę Wam dzisiaj przedstawić. I tak myślę, że najlepiej jest to porównać do warzyw. Każdy wie, że jest grupa warzyw, które beneficjują poprzez wzrost w niskiej temperaturze. Wtedy rosną zdrowiej, są ładniejszy, mają pokrój i generalnie lepiej się czują. I właśnie um, Cool Flowers czy Hardy Annuals jest właśnie taką grupą kwiatów. Do tej metody wysiewu warto znać trzy informacje. A więc warto wiedzieć, w jakiej strefie mrozoodporności mieszkamy, a jeśli tego nie wiecie, to zapraszam na filmik o mrozoodporności na moim kanale. Warto wiedzieć, kiedy jest pierwszy przewidywany przymrozek jesienią w Waszej okolicy i w Polsce jest to przeważnie koniec września, początek października. I warto też znać trzecią datę, czyli ostatni przewidywany przymrozek wiosną. I w Polsce to jest różnie od strefy i przeważnie jest to koniec kwietnia, połowa maja. Jeśli znamy te trzy informacje i te informacje możecie znaleźć na stronie Plant Maps i wrzucę Wam tutaj link, to wtedy możemy przystąpić do wysiewu tak zwanych cool flowers, czyli właśnie roślin jednorocznych odpornych na Przymrozki. Czym różni się ta technika od zwykłego wysiewu? Otóż przede wszystkim skupiamy się tutaj na wysiewaniu roślin, które są odpowiednie do naszej strefy mrozoodporności. Wybieramy takie rośliny, które przezimują u nas w ogrodzie, przez co będą mogły podczas tego okresu wytworzyć silniejszy system korzeniowy. A jeśli już znacie się trochę na ogrodnictwie, to wiecie, że im lepszy i silniejszy system korzeniowy, tym lepsze i bardziej obfite kwitnienie. Wysiew ten przeprowadzamy w terminie sześciu tygodni przed pierwszym przewidywanym, e, pierwszym jesiennym przymrozkiem. Czyli jeśli w Polsce przyjmijmy, jest to początek października, a więc taki wysiew warto przeprowadzić w połowie sierpnia. Co do e, wiosennego wysiewu, czyli wtedy, kiedy będziemy musieli wiedzieć, kiedy jest ostatni wiosenny przymrozek, to w tym terminie wysiewamy rośliny, które nie są zimoodporne w naszej strefie, ale bardzo byśmy chcieli je mieć w ogrodzie. Czyli nadal wysiewamy je w tym momencie, kiedy są niższe temperatury, ale em, dajemy im większe szanse na em, wzrost, ponieważ jeśli nie są mrozoodporne w naszej strefie mrozoodporności, to wysianie ich jesienią, wtedy możemy ryzykować te, to, że mogą nie przezimować. A jak w ogóle stwierdzić, czy dana roślina pasuje do naszej strefy mrozoodporności? Otóż, moi drodzy, na końcu tego filmiku umieszczę listę z, ze strefami. Wyróżnię wszystkie strefy, które występują w Polsce oraz do danej strefy przypiszę dane kwiaty. A jak w ogóle zabrać się za taki wysiew? Moi drodzy, wysiewamy takie kwiaty normalnie, tak jak każde inne rośliny. Tylko w tym przypadku są kwiaty, które preferują wysiew na rozsadę i są kwiaty, które preferują wysiew bezpośrednio w ogrodzie. I to, jaki rodzaj wysiewu wybierzemy, da nam największe szanse na, na powodzenie w uprawie tych roślin. W tej liście, którą umieszczę na końcu tego filmiku, gdzie właśnie przypnę odpowiednie kwiaty do odpowiedniej strefy, postaram się też umieścić taką informację, jaki sposób wysiewu ta roślinka preferuje i mam nadzieję, że to Wam pomoże wybrać odpowiedni właśnie sposób wysiewu. Ja osobiście, jak wiecie, preferuję rozsadę, a jak robić rozsadę kwiatów, to już takie filmiki możecie znaleźć na moim kanale. Jakie są przede wszystkim plusy tej metody? Moi drodzy, um, kiedy zdecydujemy się na uprawę kwiatów techniką cool weather, czyli techniką zimnej pogody, Przede wszystkim dajemy szansę naszym hardy annuals na lepsze kwitnienie, no i na przede wszystkim bardziej zdrowy wzrost. Uprawianie kwiatów w niższych temperaturach przede wszystkim pozwala im na wytworzenie lepszego systemu korzeniowego, ponieważ pamiętajmy, że system korzeniowy najlepiej tworzy się jesienią oraz wiosną, czyli wtedy, kiedy są niższe temperatury. I kiedy zrobimy ten wysiew jesienią, te roślinki sobie przezimują zimą i już na wiosnę będą w pełni gotowości na to, żeby zacząć swoje kwitnienie szybciej, bo to jest też duży plus tej techniki. Jesienią czy wiosną też mamy mniejszy wysyp szkodników, co nie przysz-, nie przysparza nam aż tak wielu problemów jak latem. Przede wszystkim mamy więcej opadów i to też jest duży plus przy użyciu tej techniki, ponieważ nie musimy biegać codziennie z konewką i martwić się, czy nasze sadzonki przeżyją. Jest generalnie po prostu mniej zabiegów pielęgnacyjnych, które musimy wykonywać. No i przede wszystkim uprawiamy te kwiaty w takich temperaturach, których, które one preferują, które najbardziej będą beneficjowały dla ich wzrostu oraz kwitnienia. Mamy już u-, omówiony termin, mamy omówione roślinki, które powinniśmy wybrać, mamy omówiony wysiew. No i jeśli przychodzimy do, powiedzmy, wysiewu albo przesadzeniu naszych małych sadzonek do ogrodu, pamiętajmy, że kluczem do sukcesu w tym momencie jest odpowiedni dobór miejsca w ogrodzie. A to oznacza, że musimy im wybrać miejsce, gdzie ziemia będzie dobrze przepuszczalna i gdzie nie będą stały w wodzie. Pamiętajmy, jesień, zima, wiosna są to te pory roku, które charakteryzują się wyższymi opadami. A więc jeśli wybierzemy miejsce, które będzie podmokłe, to niestety nasze sadzonki nie przetrwają zimy, będą gniły i nic z tego nie będzie. A więc przede wszystkim musimy im znaleźć odpowiednie miejsce, gdzie będą miały właśnie dobrze przepuszczalną ziemię i będą mogły sobie spokojnie zimować. No a drugą taką ważną rzeczą jest, żeby im wybrać miejsce, gdzie będą miały pełne słońce. Te wszystkie rośliny z listy, którą Wam zaraz przedstawię pod koniec filmiku, one preferują przede wszystkim pełne słońce, a więc odpowiedni dobór miejsca jest bardzo ważną rzeczą w tym temacie. Skąd w ogóle się wziął u mnie taki pomysł na wysiew roślin jednorocznych jesienią? Otóż w tamtym roku natrafiłam na książkę napisaną przez Lisa Mason Ziegler pod tytułem właśnie Cool Flowers. To jest vademecum tego wysiewu i znajdziecie tu wszystkie potrzebne informacje na ten temat. Ta książka mnie bardzo zainspirowała do wypróbowania tego eksperymentu, ale jakoś nie miałam jeszcze do tej pory odwagi. W tym roku, kiedy wypróbowałam wysiew zimowy w butelkach i okazało się, że jest sukcesem, to dało mi jakby taką motywację do wypróbowania właśnie kolejnego wysiewu, czyli Cool Flowers wysiew jesienny. E, powiem Wam szczerze, bardzo liczę na to, że ta metoda też będzie sukcesem i że będzie bardzo pomocna właśnie w wysiewie kwiatów i przede wszystkim liczę na to, że ta metoda pozwoli mi na to, żeby moje kwiaty rosły naprawdę zdrowo i kwitły obficie, bo to jest przede wszystkim mój główny goal, na to, żeby te kwiaty tworzyły śliczne małe sadzonki jesienią, przezimowały, wytworzyły ten ładny system korzeniowy i później właśnie wiosną odwdzięczyły się tym, że po prostu będą obficie kwitły, one będą miały grubsze łodygi, będą miały dłuższe, dłuższe łodygi przede wszystkim i te kwiaty będą się o wiele lepiej nadawały na to, na to żeby wykorzystywać je powiedzmy w bukietach. Wysiew Cool Flowers jest podobny do wysiewu w butelkach, ale są pewne różnice i zrobię na ten temat oddzielne wideo. Nie będę się dzisiaj wdawać w te szczegóły, bo <laughs> ten filmik będzie trwał godzinę czasu, a nie o to przecież chodzi. I mam nadzieję, że dacie się namówić do kolejnego eksperymentu w ogrodzie. W tym roku jest dużo eksperymentów z mojej strony, ale przecież na tym chyba polega tak naprawdę prawdziwe życie ogrodnika. Nie bójmy się eksperymentować, nie bójmy się nowości i jeśli znajdziecie sposób, który pozwoli Wam na uzyskanie lepszych plonów, to czemu nie? Dziękuję Wam bardzo dzisiaj za odwiedzenie mojego kanału. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. No i oczywiście widzimy się w następnym. Cześć!